Witam kolegów hodowców i hodowczynie, miłośników sportu gołębiarskiego w krótkim podsumowaniu sezonu dwa tysiące dwudziestego. Jak wiemy, niełatwy był to sezon ze względu na tą pandemię. Ciężko było wyczuć, kiedy ten sezon się zacznie. Jedni bardziej przygotowali te gołębie, drudzy mniej. No ale jakoś to się wszystko dało ukończyć przy zachowaniu tych wymo- wymogów sanitarnych. No i do, ten sezon został dokończony i z różnymi przebojami, bo były i lekkie loty, i były tak zwane bomby, ale jakoś te gołębie się pozbierały. Także krótko chciałbym podsumować. No szkoda, że w takim wąskim gronie, bo zawsze robiliśmy to z Michałem. Przyjeżdżał na święta, no, na tą sytuację, jaka jest, no niestety nie dojechał. W międzyczasie na początku sezonu drugiego maja urodził mi się drugi wnuk, Jasiu. No, mam nadzieję, że będzie też e, zastępca dziadka. No, już wysoko głowę unosi, patrzy na gołąbki. Oznaki są e, pozytywne. Aby tylko zdrowo się chował. Jeżeli chodzi o podsumowanie tego sezonu, takie króciutkie e, sekcji gołębie dorosłe, e, no to tuż za podium pierwszy, pierwszy przodownik z całości, pierwszy przodownik z pięćdziesiątki, ale co istotne, udało się obronić supermistrza drugi rok z rzędu. Jeżeli chodzi o kategorię, to najlepiej wyszła kategoria B, wicemistrz, drugi wicemistrz i myślę, że jak na ten sezon to też nie jest źle.
Jeżeli chodzi o gołębie młode, to mistrz z całości, mistrz osiem z piętnastu. Jeżeli chodzi jeszcze o gołębie dorosłe, no to ostatni lot był właśnie u mnie starszy wnuczek, wnuczek Franek. No zawsze dziadek go wpuszcza do gołębnika, wręcz sam wchodził i, i się bawił tymi gołębiami. I ja już tam nie, nie miałem wpływu, on po prostu tam krzywdy im nie zrobił, ale często wchodzi do gołębnika. No i taka sytuacja była, że przed lotem wszedł. Ja starałem się samic i samców nie pokazywać. Wchodzę, a tam wszystko otworzone, jeden kocioł. No i mu nic już nie mówiłem dla Michała, ani dla Julii. Mówię, już będzie po locie, ale trudno. Na wnuczka nie można złego słowa powiedzieć. Poczekamy na to, co się wydarzy. No. I okazało się to, że był jeden z lepszych yy, wyników yy, w sekcji. Yy, Bodajże czołowa była piątka i jednego gołąbka brakowało, doleciał na drugi dzień, także później żartowaliśmy sobie, że trzeba właśnie częściej wnuczków wpuszczać do gołębnika i będą jakieś <laughs> tam wyniki ciekawe. Jeżeli chodzi o oddział, no to też nieźle, nie, nieźle szło, aż do maratonów. No maratony totalnie nie wyszły. Jedna samica tylko pokazała klasę, resztę gołąbków tak nie za bardzo to wyszło. Jakiś błąd popełniłem, mniej więcej wiem co, ale no trzeba z tego po prostu wyciągnąć wnioski. No i tam z czołowych pozycji, no niestety poleciałem troszeczkę w dół. No ale tak to bywa, raz na wozie, raz pod wozem. No i w oddziale drugi przodownik w kategorii B, w, intermis- w intermistrzostwie ósmy przodownik. Jeżeli chodzi o gołębie młode, jest taki wielki, może niedosyt trochę w oddziale, bo tam chyba trzy, bodajże trzy lata było zawsze pudło, raz wyżej, raz niżej, a w tym roku skończyło się tuż za pudłem. No ale tutaj kolega mówi, czego ty jeszcze chcesz? Nie jeden by chciał tą pozycję zająć. No i ma rację, no nie zawsze można wygrywać, może jakieś tam drobne błędy się popełniło, czegoś się nie dopatrzyło, no takie jest, a konkurencja, a konkurencja nie śpi. Jeżeli chodzi o trenowanie gołębi, to były takie lata, że wracając jeszcze do sekcji, były takie lata, że, że, że po prostu tam bezkonkurencyjnie wygrywałem i, i I niektórzy tu już przed sezonem pochopnie stawiali takie wnioski, a teraz do końca nie wiadomo, naprawdę coraz wyższy poziom. Koledzy trenują ostro, także później też z kolegami wywoziłem, też trenowałem, ale po drodze też się mijaliśmy, jedni wypuszczali wcześniej, drudzy później, także, także nikt tu nie odpuszcza i, i walka trwa i tak powinno być. Zobaczymy, jak to będzie w następnym sezonie. No i taką ciekawostkę jeszcze powiem. Był trening gołębi młodych, wywiozłem. I akurat też Michał był na wakacjach jeszcze. I przyleciały młode w kilku grupach i w jednej grupie no jakiś obcy gołąbek z chipem na nodze. To jeszcze były loty treningowe, mówię, ktoś tam się pospieszył, założył chipa już. No i okazało się, że ten, jak ten gołąbek wszedł, że to był D V. No, była synowa Julia, e, zaraz zadzwoniła właśnie do Niemiec, bo biegle zna język niemiecki. No i okazało się, że to był gołąbek z Niemiec, który miesiąc czasu odleciał z domu. No i umówiła się w ten sposób, że jeżeli będzie wracała do domu z wakacji, zawiezie tego gołąbka i ktoś tam pod niego podjedzie i go odbierze. No i tam powiedziała, że tata hoduje gołębie i tak dalej. Chwilę porozmawiała. No i za tydzień telefon do Julii i zadzwoniła żona tego hodowcy i powiedziała, jak ten gołąbek już jest w Polsce, to niech on zostanie. No i za jakiś tydzień przyszedł, przyszła karta z rodowodem, Julia zadzwoniła, podziękowała. No i chciałbym tu, zmierzam do tego, żeby kolegom powiedzieć, że no nie, jeśli tam się gołąb przybłąka, zostanie, nieraz warto się odezwać, bo ja na przykład poznałem bardzo dużo hodowców, to czołowych, i kontakty się utrzymuje do, do dzisiaj, wymienia się doświadczenia. Także myślę, że nie patrzeć na obrączkę, tylko D V czy nie D V, warto zadzwonić do właściciela, jeżeli chce, to niech go odbiera. Wiadomo, jak każdy na gołębia swojego czeka. Drugi taki przypadek to jest taki, że wywoziłem gołębie młode na trening Wywiozłem je po południu, do południa pracowałem, po południu je wywiozłem. Zaczęło później lekko padać, ale te gołębie dziwnie chodziły do wieczora, nie chciały usiąść, nie wiem, czegoś się przestraszyły czy, czy, czy coś i siadały, już było ciemno. Deszcz padał. Usiadły te gołębie już na, na wlocie, część powchodziło, część jeszcze się czaiła. Pozapalałem światło. No i była taka sytuacja, że gołąb spadł z wlotu na ziemię. No mówię, niecelno wlot jakiś, może patrzę na obrączkę, a to mój gołąb. Ja go do izolatki patrzę, on tak się kiwa, przewraca się. Wyłapałem jeszcze takie trzy gołębie. Trzy gołębie takie wyłapałem jeszcze w, gołębi, w gołębniku gołębi młodych, też do izolatki. I to była taka podobne zachowanie jak paramikso, te gołębie były takie bezwładne. Podawałem do dzioba strzykawką na adeno, witaminy, ale jeden z tych gołębi był już tak niemrawy, powiem, że go położyłem na korytarzu, mówię, jak wrócę z pracy, to wezmę go, po prostu usunę i tak dalej. No i w sprawie takiego nietypowego tego zachowania gołębi zadzwoniłem do Tomka Gawina, do Grudziądza, do mojego kolegi serdecznego, którego pozdrawiam. No i okazało się, że u niego była podobna sytuacja. Twierdził to, że coś może ze stresu, bo u niego gołębie się przestraszyły i tak dalej. Ale też ten gołąb wyszedł i, i, i dalej do tej pory w lotach leciał. Zadzwoniłem też również do mojego, jak to ja mówię, rodzinnego lekarza, weterynarza, porozmawiać, co z tym dalej robić. No, powiedział też, że to może być zatrucie, prawdopodobnie może być to od mchu. No i okazało się, że po tygodniu te gołębie doszły do siebie w izolatce. Dołączyłem je do gołębi lotowych. Zacząłem trenować. Wszystko było ok. No i z tych czterech gołąbków trzy przeleciały wszystkie loty. Także jeżeli ktoś z kolegów by miał jakieś podobne może u siebie w hodowli yy, sytuacje, to prosiłbym o, o kontakt, może byśmy się wymienili uwagami i żeby to zapobiec to na przyszłość. No lepiej, żeby takiej sytuacji nie było.
Modernizacja gołębnika w tym roku. Po prostu postanowiłem zrobić dziesięć boksów. Michał tam podejrzał na filmikach troszkę sami po swojemu, bo takie poprawy zrobiliśmy, ale nie ukrywam, że zrobiliśmy to w tym celu, żeby po prostu z niektórych gołębi bardziej rozhodować te gołębie, żeby to było na sto procent, że, że to jest po tej, po tej parze. Szczególnie gołębie, które tam sprawdziły się na wspólnych gołębnikach, chcemy rozhodować tą linię bardziej. Jeżeli chodzi o tą modernizację, no to w boksie jak są dwa gołębie i w drugim dwa, czyli, czyli na cztery gołąbki jest zrobione to karmienie, pojenie, grid, jak również można wykorzystać jeszcze samca, bo tam w każdym boksie są dwie cele, także w jednej celi może być jedna samica, w drugiej druga, no i można bardziej to wykorzystać, czy też przeparować, żeby nie, nie tracić roku, tylko po prostu szybciej y, sprawdzić, z jakiego kojarzenia gołębie y, lepiej lecą. Jeżeli chodzi o y, wspólne gołębniki, Michał wystawił z Julią na W G Roztocze. Mieliśmy również na Super Gołębiu też drużynę. No i dosyć fajnie się skończyło, ale nieciekawie się zapowiadało, bo jak wszyscy wiemy, na tych wspólnych gołębnikach były loty katastrofalne, ciężkie, dużo gołębi ginęło. No i tak z żadnym entuzjazmem już nie czekaliśmy na finał, tak troszeczkę zrezygnowani. I ta drużyna, która była wystawiona na Julię, gołąb zajął drugie miejsce na finale. Julia do mnie dzwoni, myślałem, że sobie żarty robi, ale naprawdę, naprawdę tak było. Naprawdę tak było, bo i koledzy zaraz gdzieś tam w internecie wypatrzyli, dzwonili z gratulacjami, ale ja mówię, ja tylko wybierałem gołębie, a to z gratulacjami to do, do Julii w tym wypadku. Co ciekawe, w tamtym roku z tej samej pary yy, młody był najlepszym asem na W G Roztocze. W tym roku też po tej samej parze drugi z lotu finałowego.
Na Super Gołębiu jego gniaździak też zaliczył finał. No i tam jeszcze cztery gołębie z finału doleciały. Wiem, że dwa gołębie, które były licytowane, zostały sprzedane do Niemiec. Wziął ich kolega Michała. Także znał te gołębie, wiedział, co bierze, tak, i wziął te gołąbki do siebie. Jak wspominałem na którymś tam filmie kilka lat temu, bodajże dwa albo trzy lata, gołębie zostały sprzedane do Anglii nasze. No i na jakiejś tam aukcji Michał wypatrzył, że w rodowodzie pojawia się nasze nazwisko, czyli coś te gołąbki tam musiały lecieć, jak, jak te gołębie zostały wy, wy, po prostu wystawione na aukcji. Ta aukcja oczywiście była w Polsce. Aktualna sytuacja teraz w gołębniku to już jest koniec pierzenia. Głównym, wiadomo, składnikiem była karma pierzeniowa i dodatkowo jeszcze awidres, maślanka, no i witaminy, grity, także kąpiele oczywiście, żeby te gołębie były ładnie spierzone. Teraz jesteśmy w trakcie kuracji, są odrobaczone, już jesteśmy w trakcie kuracji, szczepienie, no i niedługo parowanie. Jak co roku była zrobiona akcja charytatywna na Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Tam zostały dwa nasze gołąbki sprzedane. Drugą taką akcją charytatywną jest prowadzona akcja na portalu zrzutka kropka p l dla rodziny kolegi Dawida. Zachęcam do udziału, żeby właśnie wesprzeć tą aukcję. My chcemy zrobić w ten sposób, że zostaną wystawione nasze gołąbki i pieniążki właśnie przeznaczymy na ten cel. Nieważne, ile można wziąć, ale ważne, ile można dać. Chciałbym teraz zaprezentować kilka gołąbków, które mam nadzieję, że wzmocnią naszą hodowlę. To, to między innymi jest ostatni zakup Michała od kolegi też Michała Trójczaka. Serdecznie pozdrawiamy. Jest to hodowca wysokiej klasy.
I mam nadzieję, że te gołąbki wzmocnią naszą hodowlę. Także to jest późny gołąb, także w budowie ładnie, nic mu tu nie brakuje. Tu mam następnego gołąbka. Ten gołąbek jest z hodowli Piotra Płuciennika. Z Piotrem no, weszliśmy w taki kontakt i podczas rozmowy doszliśmy do wniosku, że wymienimy się na dwa, po dwa gołąbki. On dostał z linii Tysona, ja dostałem to z linii jego czerwonego, tego lotnika. Wiadomo, że te czerwone u Piotra są numer jeden w gołębniku. I drugi gołąbek to jest taki szali, on bodajże pochodzi z Jansenów. Pozdrawiam Piotra, no, będziemy w kontakcie. Jeszcze mam następnego, następnego płowego, też późny gołąbek. Ten gołąbek jest z linii Karol Paszek. Z, z kolego Bogdanem wymieniliśmy się. On dał mi tego późnego gołąbka, jeszcze będzie szamczyk, a ode mnie dostał też, no można powiedzieć, że inbreda z linii Tysona, bo to był brat razy siostra. Ta samiczka przepięknie siadła z maratonu, no ale szkoda, że tylko ona, bo jak mówiłem, maratony mi nie wyszły, ale ona sobie poradziła i też była tam w czołówce oddziału. Ona się przyczyniła również do zamknięcia klasy B. I jeszcze dwie samice D V. No, jak D V to wiadomo, linia Faber. Ta samiczka czołowe konkursy. Tak samo ta druga D V K dziesięć czterdzieści pięć. One nie są dużej budowy, one są z linii tych Anglików. Jak Michał wspominał na poprzednich filmach, te Angliki są już w naszej hodowli. Pozdrawiam tu kolegę Łukasza z Niemiec, też dostał od nas, osobiście zawiozłem późną, późnego gołąbka właśnie z tych Anglików. No, troszeczkę to rozchował, tam dla kolegi sprezentował. No i okazało się, że, że, że konkursy też te gołębie robią, że dają sobie radę i, i też dają sobie radę na wspólnych gołębnikach. Także chciałbym to troszeczkę rozhodować. Te samice były, Michał trochę miał nosa, on wszystkich lotów nie robiły, tam gdzie te były bomby, katastrofy, to te samice zostały w domu. Ta dziesięć czterdzieści pięć bodajże Dobrze pamiętam, na osiem wkładań, osiem konkursów. Po roku przerwy, ponieważ była w rozpłodzie, a troszkę trzeba było wzmocnić siłę ognia, to, to wróciła z powrotem do lotów. Jak będzie wszystko dobrze, to myślę, że w następnym roku też, też nie będzie źle. Jeżeli chodzi o zamówienia na gołębie młode, to jest kilka zamówień już tych hodowców, co brali, kilku nowych. Także jeżeli ktoś by był zainteresowany, to zapraszam, bo są już nawet zamówienia z trzeciego lęgu, bo hodowcy chcą po prostu do rozpłodu te gołąbki. Także jeżeli ktoś by zainteresowany, to proszę o telefon. Na koniec mam smutną wiadomość. Po ciężkiej chorobie zmarł nasz kolega Józef Kwolek z sekcji Mleczewo. Kilkanaście lat lotował u nas w sekcji Prabuty. Był znany, można powiedzieć, w całej Polsce, dlatego że osiągał wyniki bardzo dobre. Jego gołąb miał jechać na olimpiadę, ale przez pomyłkę jedną nie pojechał. Ci, co są zainteresowani, wszyscy zainteresowani będą wiedzieli, o co chodzi, o tą słynną szóstkę. Także szkoda, że to tak się stało, ale ten gołąb dał klasę i nie tylko w lotach, ale i w rozpłodzie, że Józef był bardzo zadowolony. Brat Paweł, czyli zięć Józka, prosił, żeby dać taką informację, że jest do sprzedania zegar Tauris z antenami, z obrączkami elektronicznymi i w tej sprawie proszę się kierować do Pawła pod poniższym numerem telefonu, który się wyświetli, będzie, będą mogli się po prostu kontaktować zainteresowane osoby.